Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. 23 czerwiec, poniedziałek. I przyjrzyjmy się energetyce dzisiejszego dnia. I miejmy nadzieję, że wyjdzie krótko. Myślę, że wiele osób będzie cieszyło się, że tamten tydzień już jest za nami, prawda? <laughs> Dobrze. Energetyka dzisiejszego dnia pokazana przez karty Tarota to Król Buławowy. Nowe perspektywy, nowe możliwości, nowe możliwości zagospodarowania, nowe możliwości zmian. I optymizm, wszystko to, co mówi, jestem gotowy, gotowa podbijać świat, iść do przodu, mam na to siłę, jeśli już zdecydowałam się, czy zdecydowałem się na to, to jest taki przypływ po prostu sił. Dla niektórych może być to ten przypływ sił w pewien sposób jakby wymuszony, czyli bazujący na motywach desperacji, na motywach tego, że już powinnam, powinienem. I to jest tutaj, chciałoby się powiedzieć, że złej baletnicy przeszkadza i rąbek u spódnicy. I czasami, kiedy coś takiego jest, my już nie mamy wyjścia. Musimy wyjść tak jakby, to jest taki czas, kiedy będzie się ujawniało wszystko to, co obudzi w was lidera, obudzi w was osobę aktywną, osobę umiejącą, zwłaszcza tych wszystkich, którzy czują się i pozostają w tyle. Zobaczcie, tu jest rycerz mieczowy odwrócony. Ja to zawsze mówię o nim tak jak rata w kredycie, albo wyjście poza swoje ramy oczekiwania, poza swoje plany, wzięcie poprzeczki, skoczenie, jak to ładnie powiedzieć, tak? Że można skoczyć wyżej wyznaczonej poprzeczki. Że to jest taki dzień, kiedy okoliczności życiowe pokażą, że wy możecie więcej, możecie, że umiecie przede wszystkim więcej, że żadna krzywda wam się tutaj po prostu tak zwanie nie stanie, skoro, nie wiem, wczoraj, przedwczoraj, innym razem robiliście więcej. To jest ten czas taki i ten dzień, który pokaże wam, że możecie, że umiecie. Tak, może wysiłek inaczej, inaczej musicie siły w sobie samym rozplanować, czy ułożyć po prostu inny plan dnia, zorganizować. Wiecie, jak często słyszę od ludzi: Pani Agnieszko, ja nie dam rady, ja już nie chcę. Mało tego, ja sama sobie, do siebie też mówię czasami, że ja już właśnie nie chcę, tak? Że ja już po prostu, że to już jest, powinno być inaczej, tak? Że mało tego, ja wiem, że cały świat już jest inaczej, ale w moim małym świecie, i ostatnio też miałam taką rozmowę, że mówię, wiesz, w świecie tak zwanym moim prywatnym to wszystko jest właśnie tak, o wszystko jest tak właśnie, bo tak ma być i to jest okej. Natomiast ten mój świat, który jest w pracy, ten, z czym ja się stykam u ludzi, to nijak nie jest adekwatny. Mało tego, on jest jeszcze gorszy, tak? Pewne zagadnienia, to jak trzeba się ustawić do pewnego rozumienia.
To jest ten król buław. Nowe możliwości, spojrzenie na coś z innej perspektywy, korzystając troszeczkę, rycerz mieczy mówi, jest, tak jest, tak jest, tak funkcjonuje i tak z tym jest mi dobrze. A to trzeba być, kurde, i trzeba będzie podjąć decyzję, czy chcesz się wysilić na więcej, czy tego potrzebujesz, tego zwłaszcza wszystkiego, z czym inni mogą się do końca nie zgadzać. Świat wasz dookoła, zewnętrzny. To jest znowu ta energia tego poniedziałku, która będzie mówiła, że trudno, zrobisz to sam, sama. Ale nie rób tego dlatego, że ktoś nie chce być sam, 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 tak? Że ktoś porusza tamtą po prostu tak zwanie drogę, nie znaczy, że ty musisz, powinieneś, czy masz cokolwiek, jesteś komuś winny, zwłaszcza jeśli chodzi o to, że ty w tym czasie chcesz robić coś innego. No oczywiście rozumiecie wyjątki, że jeżeli idzie ktoś do szpitala, tak, czy ma coś takiego naprawdę super i to się dzieje coś takiego, no to wtedy jest to po prostu tak zwanie ważne. Natomiast każda inna sytuacja mówi: idź, odkrywaj nowe lądy, odkrywaj nowe miejsca swoimi własnymi oczyma, swoją własną percepcją. Poznaj siebie na nowo. Nie wiem, macie ochotę coś iść, idźcie, nie wiem, do restauracji czy do baru, spróbować coś, nie tyle i tu nie chodzi jakby o pierwszy raz, tylko poczuć coś samemu. To, co sami lubicie, to, co sami chcecie. Przekroczenie jakiejś granicy. To są kontakty z ludźmi. Można dzisiejszy dzień, w którym każda rozmowa będzie ważna. Być może trzeba będzie, zostaniecie do czegoś przekonani, albo wy będziecie mogli przekonać, albo pokazać poprzez swoje oczy innym świat, albo też inne zogniskowanie. A ty to tak, o kurczę, ja nigdy o tym w ten sposób nie myślałam, nie myślałem. Bardzo duży. Dla niektórych przy tej energii bardzo mocny szok i takie wybicie z codziennego świata. Zobacz, odwróć się i zobacz, że tam jest inaczej, tak? Co ty mówisz? Widzisz to w lusterku albo pamiętasz, jak to było kiedyś, to idź tam teraz i zobacz. To też jest ta energia, kiedy macie wyobrażenie o czymś, o kimś, to idź, zobacz. Pojedź, pofatyguj się. Albo chcesz żyć w łudzie i chodzić starymi ścieżkami. Piękna energia, piękny, bardzo mocny dzień do takiego przejrzenia na świecie. Ale głównie to jest, ja dam radę, ja to lubię, tak? O, to jest takie fajne. Nie wiedziałam, nie wiedziałam. I zdajcie sobie gdzieś w tle sprawę, dlaczego ja tego wcześniej nie próbowałem, nie próbowałam, tak? Dlaczego ja zawsze tak, a nie inaczej? Kłaniam się pięknie. Aha, uwaga kobietki, na komplementy, na to, że jesteście wszystkim tym wyjątkowym, innym i ratujecie komuś życie i świat i w ogóle taka wyjątkowość. Bądźcie, bo król buław To jest ogromny pragmatyk. Natomiast on sprzeda tak zwanie na Saharze kaloryfer na prąd. Więc generalnie bądźcie uważne i ostrożne co do różnych deklaracji różnych panów w ten dzień, też obietnic, też tych, kto przyjdzie i zechce wam coś po prostu sprzedać, zwłaszcza kiedy nie wiecie, skąd on przychodzi, ten ktoś, tak? Natomiast może przyjść, poszerzyć waszą po prostu jakby świadomość, kiedy beztrosko oczekujemy czegoś wszystko fajnego, wszystkiego dobrego, nowych możliwości, które przed nami się utarło. Ale uwaga <laughs> na to wszystko, wszystko trzeba sprawdzić, ułożyć, dopasować, dopytać, ale to tak, tak, proszę mi to zapisać i się podpisać, tak? O. Uwaga na doradzaczy, podpowiadaczy, zwłaszcza tych, którzy budzą zaufanie, którzy wiedzą, jak spojrzeć, tak? Jak zajrzeć. Oni chcą, żebyście to widzieli, czego wygląda, że może nie widzicie, tak? I po to, żeby podnieść jakieś swoje akcje czy swoje szanse na wciśnięcie wam czegoś, czegokolwiek, bo bardzo często też uwaga na to, że ktoś wybije was z waszego uporządkowania, tak? Z waszych zasad, tak? Pokaże coś nowego, uśmiechnie się, oczko puści i wiecie, to wszystko inne. Bądźcie po prostu ostrożni, bo to nie znaczy, że ktoś chce was oszukać, tylko chce podbić swoje szanse i swoją rację <laughs> przedłożyć na bardziej twojszą niż mojszą, tak? Albo mojszą niż twojszą. Kłaniam się pięknie. W ogóle powinien być bardzo fajny dzień mimo wszystko, tak? Ale warto się pośmiać, warto powiedzieć, nie dla mnie te makarony na uszy, tak? Bo on umie inaczej. Ale stosuje to, co sprawdza się u wielu. Uważajcie też, jeżeli chcecie zdobyć przyjaciela, dużego klienta, czy też ważną sprawę, szukacie sojusznika na długo, to uwaga na to, co i w jaki sposób mówicie, jaką prawdę przedstawiacie, tak? Bo to jest bardzo, bardzo ważne. Będzie na, oby tylko w tym jednym dniu i do końca tygodnia, tak? Ale to może być duża sprawa. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego. Chociaż jeden krótki powiecie, tak? <laughs> Do usłyszenia, do zobaczenia.